Nawet pod szkołą nie można spokojnie ludzie. Dzień dobry, dzień dobry, to jest moja uczelnia, to jest pedagogika dokładnie, a ja studiuję na kierunku kulturoznawstwo, jest mi z tym dobrze, no. Cześć. Ale motyw. No, dziękuję.
Siemanko.
Siemanko, witam serdecznie, cześć, cześć, witam, cześć. Ciężki dzień w szkole. Powiem wam szczerze, przerąbany. Miałem dzisiaj co prawda tylko dwa ćwiczenia, a zmęczony jestem jakbym co najmniej z 12 godzin siedział. No dobra, zapraszam do komputerka, chodźcie. Na uczelnię trzeba chodzić, no nie? Bo już i tak nie udało mi się raz, <laughs> drugi raz nie dzierżę. Trzeba wiedzieć po prostu, kiedy się ma zajęcia. Click to print to T, E, P. O, tak. Ale o co chodzi? O co tu chodzi? To jest mój plan zajęć. <clears throat> Skoncentrujemy się nad czymś, żeby nam się tutaj lepiej żyło w tym domku w końcu. Zamówimy coś potrzebnego do domu. Zamówimy sobie opiekacz i skarpetki. Z moimi skarpetami jest o tyle nie tak, że po prostu mają szybką tendencję do przycierania się. Nie wiem dlaczego, może to jest błąd butów. Znalazłem fajny opiekaczek. Bardzo ładny zresztą, czarno-szary, srebrny jako taki. Poszło, poszło. Będziemy robili tosty, będziemy robili kanapki ciepłe, będziemy robili tosty, kanapki ciepłe. No i będziemy robili tosty i kanapki ciepłe, no. Proszę pani, ja bym chciał zamówić pizzę pod tytułem Duży kebab. Mhm. Aha. Nie, pani żartuje. Godzinę 20? No dobrze, dobrze. Dziękuję. Mimozami jesień się zaczyna. Turu, turu, tu, turu, turu. Moja strona. Obecnie biorę udział w akcji zorganizowanej pod tytułem Alleshow. W końcu doszedłem do porozumienia z samym sobą i napisałem stronkę o mnie. Ale właśnie, zanim w ogóle ta strona o mnie, no to trzeba zrobić zdjęcie.
Aha, mamy was. Szukam jakiegoś fajnego otwieracza do butelek. Szukam, szukam, szukam i spośród wielu, które znalazłem otwieraczy, jest jeden bardzo fajny otwieracz z orgazmem kobiety. Mega hit. Siemasz, cześć, witam serdecznie.
Cześć, witam. Coś się znajdzie.
Zajebiście.
To tak.
Dobra, spoko, dzięki.
Dobra, dzięki, na razie.
Trzymaj się na razie, hej.
Cześć.
Jakby to powiedział nasz były premier, yes, yes, yes!
Dawaj, Grześ.
Nie. Chcę spać. Wow! Dzień dobry. Spać. Do domu.
No dobrze.
Szukamy mikrofali. Wow. Wow, nie? Spoko.
O. O.
O, o. Zamawiamy sobie kucheneczkę, mikrofalóweczkę. Tadam! To się na pewno bardzo przyda. Szukałem otwieracza do butelek. Wiadomo po co. Znalazłem coś fajnego. Okazja. Dwa otwieracze żubr. Jeżeli się ma już talerze z jeleniem, no to na rykowisku przydałyby się jeszcze żubry. A teraz stolik do kuchni. Krzesła. W szybkim tempie muszę zrobić przelewy, żeby te wszystkie rzeczy doszły do mnie jak najszybciej. Zaloguj. Teraz PIN.
I wszystko w temacie.
Akcja! I co? Gdzie Grześ?
Nie ma. Nie ma, no.
W szafie? Grzesiu? Grzesiu?
O!
Dobra, w porządku. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!